Witaj na kanale Lider Nieruchomości i Finanse. Jeśli szukasz nowoczesnego mieszkania w Lęborku, ta oferta spełni Twoje oczekiwania. Prezentujemy wyjątkową kawalerkę po generalnym remoncie zlokalizowaną w centrum miasta. Poznaj wszystkie szczegóły tej nieruchomości i sprawdź, dlaczego warto ją zobaczyć osobiście. Mieszkanie znajduje się w Lęborku przy ulicy Kossaka. To miejsce zapewnia wygodę i dostęp do pełnej infrastruktury. W pobliżu znajdują się szkoła podstawowa numer trzy, przedszkole, sklepy, restauracje, apteki oraz liczne tereny zielone. Bliskość starówki z kawiarniami i restauracjami sprawia, że okolica jest wyjątkowo atrakcyjna. Nowo powstający węzeł trasy ekspresowej S sześć pozwala w kilkadziesiąt minut dotrzeć do Trójmiasta. Kawalerka ma powierzchnię dwadzieścia sześć przecinek osiemdziesiąt metra kwadratowego i została gruntownie wyremontowana. W jej skład wchodzą przestronny i jasny pokój zapewniający komfort codziennego użytkowania, kuchnia delikatnie otwarta na salon, optycznie powiększająca przestrzeń, łazienka z W C, nowoczesna i w pełni wyposażona, korytarz z miejscem do przechowywania. Podczas remontu wymieniono wszystkie instalacje elektryczne, hydrauliczne i wentylacyjne. Zamontowano nową stolarkę okienną i drzwiową, a wnętrza wykończono w wysokim standardzie. Na podłogach położono nowoczesne panele, ściany pokryto gładzią gipsową, a w kuchni i łazience zastosowano elegancką glazurę. Mieszkanie posiada również piwnicę, idealną do przechowywania rzeczy sezonowych. Mieszkanie jest gotowe do zamieszkania bez konieczności ponoszenia dodatkowych kosztów remontowych. Kupujący nie ponosi prowizji, co czyni ofertę jeszcze bardziej atrakcyjną. Lider Nieruchomości i Finanse działa na rynku od ponad dwudziestu czterech lat. Zespół ekspertów zapewnia kompleksową obsługę w procesie zakupu i sprzedaży nieruchomości. Doradcy finansowi pomagają znaleźć najlepsze rozwiązanie kredytowe spośród wiodących instytucji finansowych. Porównujemy dostępne opcje i przedstawiamy ofertę dopasowaną do Twoich potrzeb. Ty podejmujesz decyzję, a my zajmujemy się resztą. Właściciele mieszkań mogą skorzystać z naszego doświadczenia w sprzedaży nieruchomości. Dzięki tysiącom przeprowadzonych transakcji oraz największej bazie klientów poszukujących mieszkań skutecznie znajdujemy kupców. Zajmujemy się profesjonalną prezentacją oferty, strategią marketingową oraz promocją na portalach branżowych i w mediach społecznościowych. Osoby zainteresowane obejrzeniem mieszkania mogą skontaktować się z nami już teraz. Biuro mieści się w Lęborku przy ulicy Staromiejskiej czterdzieści lokal dwa, obok Optyka Ciszewski. Kontakt telefoniczny pod numerem pięćset trzynaście sto trzydzieści sześć sześćset trzydzieści sześć lub e-mailowo pod adresem biuro małpa nieruchomości myślnik lider kropka p l.
Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić nowych ofert. Wystarczy kliknąć przycisk subskrybuj i włączyć powiadomienia. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do kontaktu.